Strażnicy miejscy najczęściej przyjmują zgłoszenia dotyczące osób nietrzeźwych, dzikich wysypisk i złego parkowania pojazdów. Zgłoszenia są telefoniczne lub drogą mailową. Sylwester Bieszczad, komendant Straży Miejskiej, aby przybliżyć pracę strażników, przedstawia dane z ubiegłego roku, w którym Straż Miejska wystawiła 736 mandatów, skierowała 12 wniosków do sądu, wystawiła ponad 1200 pouczeń i przekazała wiele spraw do innych instytucji czy wydziałów Urzędu Miejskiego.
Jeżeli chodzi o najczęstsze wykroczenia, które miały miejsce w tamtym roku, to mieliśmy 1509 działań w zakresie wykroczeń przeciwko bezpieczeństwu porządkowi w komunikacji, z czego gdzieś 612 było mandatów, 889 było pouczeń, 4 skierowane wnioski do sądu. Następną pozycją, którą żeśmy się zajmowali, to było przeciwdziałanie naruszeniom przepisom prawa z zakresu ustawy o utrzymaniu czystości porządku w gminie. Wszelkie jakieś nieporządki, zaśmiecenia, wysypiska śmieci. I tutaj żeśmy pouczyli 61 razy. Dwa wnioski skierowano do sądu. Tych działań łącznie było 151, 88 to były sprawy z zakresu przekazywania do innych instytucji, do ZUM-u o dzikich wysypisk śmieci, czy też martwych kotów, psów, innych zwierząt, które też stanowiły jakieś zagrożenia z tytułu zalegania na chodnikach czy na ulicach.
Straż Miejska przyjmuje zgłoszenia o osobach nietrzeźwych.
I tutaj 75 razy osoby były pouczone, 44 nałożono mandaty karne, dwa wnioski skierowano do sądu, 5 spraw zostało przekazanych do innych instytucji, z reguły to była w tej sprawie policja. Kolejną taką dziedziną, którą się zajmowali, to była ustawa o odpadach, 126 działań łącznie, z czego 68 było pouczeń, 17 mandatów na kwotę 1450, jeden wniosek do sądu skierowano, 40 spraw z tego zakresu przekazano do innych instytucji. Następna pozycja to ustawa o ochronie zwierząt. I tutaj było 102 działań przekazanych do innych instytucji, 5 pouczeń, jeden wniosek do sądu.
Wykroczenia przeciwko bezpieczeństwu, porządkowi w komunikacji są najczęstsze.
Jest ciasno w mieście, ale też dużo jest mimo wszystko łamania przepisów prawa w ruchu drogowym. Są to takie wykroczenia, są czytelne, widoczne, szybko się rzucają w oczy. Patrole jadąc na miasto zauważają te nieprawidłowości, no i reagują, ustawiają wezwania, czy też pouczają, czy dają mandaty.
Strażnicy miejscy podczas pandemii COVID-19 sprawdzali, czy mieszkańcy chodzą w obowiązujących wtedy maseczkach. Od początku tego roku Straż Miejska w Dębicy wystawiła 770 mandatów. Wiele wykroczeń strażnicy mogą zaobserwować podczas monitoringu. W mieście działa prawie 50 kamer. Monitorowane są m.in. Rynek, Park Skarbka Borowskiego, Ogródek Jordanowski i główne ulice miasta jak Kolejowa, Rzeszowska czy Krakowska.
Osoba, która dobrze pracuje na monitoringu, może dużo rzeczy zauważyć, I może bezpośrednio wysłać patrol, jeżeli tylko ten patrol ma w dyspozycji.
Jak zaznacza komendant Sylwester Bieszczad, w Dębicy, która liczy ponad 40 tysięcy mieszkańców, przydałoby się więcej strażników. Na tą chwilę jest 13,5 etatów dla funkcjonariuszy Straży Miejskiej.